Witam w programie Ciekawostki, Praktyczne Porady. Czy wiesz, że w każdym domu można stworzyć miejsce, które realnie wspiera spokój, regenerację i dobrą energię? Nie chodzi o metraż, pieniądze ani skomplikowane rytuały. Chodzi o kącik mocy, przestrzeń, która działa jak energetyczna baza, do której możesz wracać każdego dnia. Kącik mocy to niewielkie, świadomie stworzone miejsce w domu, które wspiera Twoje samopoczucie, równowagę emocjonalną i wewnętrzny spokój. Może to być fragment pokoju, parapet, półka, fotel w rogu salonu albo miejsce przy oknie. Liczy się nie wielkość, ale intencja. Pierwszy krok to wybór miejsca. Najlepiej takiego, w którym czujesz się względnie dobrze i które nie jest ciągle w ruchu. Kącik mocy powinien dawać poczucie bezpieczeństwa i ciszy. To przestrzeń, w której możesz na chwilę się zatrzymać, odetchnąć i wrócić do siebie. Drugi krok to oczyszczenie przestrzeni. Zanim coś tam postawisz, usuń wszystko, co jest przypadkowe, zniszczone lub koja-, kojarzy się z napięciem. Wystarczy porządek, przewietrzenie, czasem zapalenie świecy lub użycie naturalnego zapachu. Chodzi o to, by to miejsce odetchnęło. Teraz najważniejsze, elementy kącika mocy. Nie muszą być idealne ani modne. Mają być twoje. Może to być świeca symbolizująca światło i intencje, roślina wprowadzająca życie, kamień, kryształ, zdjęcie, cytat albo przedmiot, który kojarzy ci się z siłą, spokojem lub wdzięcznością. Każdy element powinien coś dla ciebie znaczyć. Bardzo ważna jest energia natury. Nawet mała roślina, kamień, muszla czy drewno potrafią wprowadzić równowagę. Natura działa stabilizująco i przypomina nam o rytmie życia. To dlatego tak dobrze czujemy się w jej obecności, nawet w małym domowym wydaniu.
Kącik mocy nie jest dekoracją. To miejsce do bycia, a nie tylko do patrzenia. Możesz tam usiąść na kilka minut dziennie, napić się herbaty, pomedytować, pomyśleć, pomodlić się albo po prostu pobyć w ciszy. Nawet dwie minuty dziennie mają znaczenie. Warto też nadać temu miejscu intencję. Może to być spokój, zdrowie, regeneracja, ochrona, wdzięczność albo jasność myśli. Nie trzeba mówić tego na głos. Wystarczy, że wiesz, po co ten kącik istnieje. Intencja to jak niewidzialny fundament tej przestrzeni. Kącik mocy może się zmieniać. I to jest w porządku. Wraz z tobą, z porami roku, z twoimi potrzebami. To żywa przestrzeń, a nie sztywna forma. Jeśli coś przestaje z tobą rezonować, po prostu to zmień. W świecie pełnym bodźców, hałasu i pośpiechu, posiadanie choć jednego miejsca, które cię wzmacnia, uspokaja i przywraca do siebie, jest prawdziwą formą dbania o siebie. Kącik mocy to mały gest, który może przynieść zaskakującą dużą zmianę w codziennym samopoczuciu. Nie potrzebujesz idealnych warunków. Wystarczy decyzja, uważność i chwila dla siebie. Reszta przyjdzie naturalnie. Także warto sobie popatrzeć w mieszkaniu i sobie wypatrzyć takie miejsce na swój kącik mocy, który na pewno będzie potrzebny w momentach wyciszenia, spokoju, relaksu, zebraniu może myśli. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jak zwykle proszę o serduszko i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. Zapraszam na kolejny odcinek już niedługo. A dzisiaj życzę przyjemnego popołudnia. Mówiła Ewelina Ebenberger.